Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Zadorecki, jestem prezesem grupy zakupowej z branży grzewczej instalacyjnej w Grupa A B G Spółka z o o. Jeżeli chodzi o wpływ przepisów, to wpływ przepisów może być albo wprost poprzez nakazanie bądź zakazanie pewnych czynności, albo może być poprzez motywację ekonomiczną. I tutaj tak naprawdę można rozróżnić, w, czy widzimy na rynku grzewczym obydwa tego typu rodzaje norm prawnych. Jedną z nich jest chociażby zmiana od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego w zakresie podatków, gdzie z ulgi termomodernizacyjnej wprowadzonej kilka lat temu, po pierwsze zmienił się trochę limit, został on delikatnie podwyższony, czyli zwiększył szansę na odliczenia zainwestowanych kwot. Z drugiej strony z tychże ulg wyleciały kotły gazowe. Czy to będzie miało duży wpływ? Myślę, że z pewnością jaki będzie miało. Co do jego skali oddziaływania trudno jest mi w tej chwili powiedzieć, natomiast nie, na pewno nie zostanie to całkowicie bez wpływu. Do drugiego rodzaju przepisów myślę, że można zaliczyć chociażby normy zmuszające, tak jak mieliśmy normę zmuszającą do zarejestrowania źródeł ciepła, które było sankcjonowane karą finansową, jeżeli tego obowiązku nie zostało wykonane. Ten rejestr został stworzony, chociażby te właśnie tego typu przepisy, które nakazują pewnego rodzaju działania. Z kolei do przepisów takich zakazujących, które na przykład w tej chwili nam się dokładnie zaczęły zmieniać już parę lat wstecz, to są uchwały sejmików wojewódzkich wskazujące daty i rodzaje możliwych do, do instalowania, a później użytkowania źródeł ciepła. I takim przykładem możemy na przykład powiedzmy powiedzieć, to jest dla województwa łódzkiego od pierwszego stycznia tego roku, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tymże województwie nie wolno już używać, w całym województwie zaznaczam, nie wolno użytkować kotłów pozaklasowych, czyli nie może być już użytkowany żaden kocioł legalnie, który nie ma co najmniej trzeciej klasy w czystości emisji, czy czystości spalin, czyli emisyjnej. Z drugiej strony na przykład od kolejnego roku, czyli stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego, załóżmy takim przykładowym w województwie jest województwo śląskie, w którym nie będzie możliwe użytkowanie, zaznaczam, to nie znaczy, że w instalowanie, bo instalowanie było ograniczone wcześniej, ale użytkowanie kotłów, które mają datę produkcji w, w, od bardziej odległą niż pięć lat. Jest to związane z kolei z tą datą wejścia w norm emisyjnych piątej klasy, czyli ekodesignu, czyli chodzi w tym momencie znowu o jak najwyższej jakości emisji urządzenia grzewczych. Czyli mamy tutaj te normy prawne, które wpływają. I jeżeli dodamy do tego jeszcze normy prawne czy regulacje, może nie, to już nie tyle normy prawne, co regulacje związane z ustawodawstwem, takimi jak programy wsparcia. Tutaj wracamy do tego programu o największym wpływie na nasz rynek, czyli czystego powietrza. No to tam widzimy, że zmiany zasad w, w składania wniosków, rozpatrywania wniosków, kontroli tych wniosków bardzo mocno wpływa, czy może wpływać i wpływać będzie z pewnością, może nawet tak to powiem, na rynek urządzeń grzewczych.